Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na czytaniu z okazji pełni Księżyca w znaku Wodnika. Pełnia ta odbędzie się 9 sierpnia o godzinie 9:55. Pełnia to czas podsumowań, zakończeń, kulminacji. Pełnia to czas na odcięcie tego, co stare, ale też podczas pełni zbieramy plony tego, co zasialiśmy w czasie nowiu Księżyca. Więc życzę Wam, żeby podczas pełni spełniło się Wasze marzenie, bo nie wiem, czy znacie przysłowie. Podczas pełni się marzenie spełni. Więc mam nadzieję, że spełnią się Wasze najskrytsze marzenia. Pełnia to też czas, kiedy widzimy jaśniej, kiedy mamy bardzo często jasne sny, kiedy zostaje nam coś podpowiedziane, kiedy nasza intuicja jest najwyżej rozwinięta, najbardziej rozwinięta. Zapraszam Was również na czytania prywatne podczas pełni. Mam jeszcze kilka wolnych miejsc, a to jest najwspanialszy czas w miesiącu lunarnym właśnie na czytanie prywatne. Mamy tą pełnię, która działa 6, 7, 8, 9, 10, nawet cały tydzień. To jest wyjątkowo silna pełnia, znak wodnika. To jest też coś wspaniałego. Wodnik to internet, intelekt, prawda, ludzie, prawość, dochodzenie swojej prawdy. Za chwilkę przedstawię Wam wiadomości z kart wyroczni, natomiast wiadomości z kart Tarota wyciągnę sobie przy Was. Wyciągniemy sobie je tutaj na spotkaniu. Na koniec spotkania zakończymy sobie nasze czytanie anielskimi odpowiedziami, więc zachęcam Was do zadania pytania kartą anielskiej odpowiedzi. I oczywiście zapraszam też do czytań nagranych. Czytania nagrane, ten sierpień, najbardziej karmiczny miesiąc, zdecydowanie króluje czytanie karma, przeszłe życia, wędrówka duszy również, lekcje i długi karmiczne, ale też portrety astrologiczne i indywidualne horoskopy na cały rok. Zamawiacie to czytanie poprzez wysłanie mi tego, jakie chcecie czytanie zamówić. Wtedy czekamy 5 dni na takie nagranie. Nagranie dostajecie w postaci 40-minutowego, czasami 50-minutowego filmu z rozkładem z kart. To jest film, nie filmik. To są, słuchajcie, wiadomości, które możecie odtwarzać tyle, ile tak naprawdę macie potrzebę, bo macie nieograniczony dostęp czasowy. Ten film widzicie tylko wy. To jest prywatny link do kanału YouTube. Jeżeli Wam się skasuje, bo czasami też tak się dzieje, że gdzieś te wiadomości się kasują, on jest zachowany, więc wtedy napiszcie mi, wysyłam Wam po raz kolejny. No i to jest też czas na myślenie na szeroką skalę. Wodnik. Pełnia Księżyca 9 sierpnia o 9:55. Dziewiątka. Czas na zakończenie. Czas na podsumowanie. No i czas na zakończenie. Kończymy też we wrześniu 9. rok numerologiczny, rok podsumowań, rok zakończeń.
W sierpniu będzie wracała karma do nas, jeżeli chodzi o te całe 9 lat, ten cały dziewięcioletni cykl. Mogą wrócić ludzie z przeszłości. Od roku 2016, co się w Waszym życiu działo, jakie sytuacje będą powracały, rok 16, 17, 18, ale zwłaszcza ten rok 2016. Zaczynamy kartą prawości. Wodnik to znak, który dochodzi prawdy. On chce usłyszeć prawdę. On chce powiedzieć prawdę. I Wy też będziecie czuli tą energię wodnika właśnie w taki sposób, że będziecie albo chcieli wypowiedzieć prawdę, albo będziecie chcieli dochodzić tej prawdy. No i prawości w zachowaniu, więc ta prawość będzie bardzo ważna. Może odkryjecie, że ktoś zachowuje się nieprawie w stosunku do Was. Ktoś niestety ma taką energię, gdzie no te zachowania są nieuczciwe. Zobaczymy sobie za chwilkę z kart Tarota. Jest pokazany również zapis. Co Wam zapisane być musi i zostanie pokazane właśnie dookoła tej pełni. Już od początku tygodnia będziemy odczuwać tą energię. Zapis mówi o podpisywaniu czegoś, o pisaniu czegoś, o zapisywaniu czegoś istotnego dla Was. Ale też mamy przemiany. Może spisujecie na kartce plan na siebie. Jak chcecie, żeby wasze życie wyglądało. Coś zapisanego, co zmieni dotychczasowe energie. Więc możecie podpisywać umowy. To też. Możecie podpisywać jakieś porozumienie. Możecie z kimś się ugadywać i w formie pisemnej przekazujecie. Słuchaj, ja chcę nowe zasady naszej relacji, naszego związku. Dla każdego coś innego. Łapcie swój przekaz, nie każdy przekaz rezonuje z każdym. Seksualność. Wyciągając tą kartę silnie poczułam, żeby powiedzieć, jeżeli staracie się o powiększenie rodziny, no pełnia to jest idealny czas właśnie na to, żeby zajść w ciążę. To jest piękny czas, ale też seksualność. Ktoś silnie poczuje potrzebę wyzwolenia właśnie w tym aspekcie życia. Ktoś może również wrócić, partner jakiś, z którym łączyła Was energia seksualności, bo mamy powrót ducha. Więc kogo wpuszczacie do swojego życia, uważajcie, ale ktoś taki się pojawi, ktoś, kto zaproponuje romans, ktoś, kto zaproponuje spotkanie, przygodę i to będzie takie jak piorun z jasnego nieba. Wow! Ktoś się pojawia, wow, ktoś do mnie pisze. Może się pojawić ktoś, kto będzie chciał odblokować Wam właśnie tą energię seksualności, kobiecości, namiętności. Też może być pokazane. Jest pokazany piorun, więc to przychodzi jak piorun z jasnego nieba. Oczyszczanie, kochani. Pełnia to jest czas na oczyszczanie. Oczyszczanie siebie, oczyszczanie swojego domu. Pełnia to też jest czas na ładowanie swoich kryształów. Więc wystawiamy kryształy na działanie światła księżyca na parapet. Ja bym wystawiła już właśnie 7, 8, 9, 10, 11. Już kiedy mamy 80% oświetlenia, a to jest właśnie w tych dniach, kryształy nam się będą przepięknie ładowały. Zobaczymy teraz kryształ, talizman korzystny dla nas.
Ja bym polecała noszenie turkusu na klarowność. Wodnik to znak taki, który bardzo dużo myśli, bardzo dużo analizuje, więc potrzeba będzie tej klarowności. Stąd ja też na to czytanie kolektywne założyłam właśnie turkus. Piękny też jest pokazany kryształ górski. Kryształ górski podbija działanie każdego z kryształów, więc zobaczcie, ja tutaj na przykład w geodzie kryształu górskiego ładuję swoje inne kryształy, oczyszczam swoje kryształy, z którymi pracuję właśnie w danym tygodniu. Więc kryształ górski będzie bardzo korzystnym kryształem na ten czas. Kto ma kryształ górski, niech go naładuje i niech Wam pięknie pracuje. Przesłanie tej karty anielskiej brzmi: pozwól sobie odczuwać wszystkie emocje. Pełnia to czas kumulacji emocji. Podczas pełni bardzo często wybuchamy, więc też uwaga na te emocje. Całe Twoje tęczowe spektrum uczuć przesyła ważne wiadomości. Słuchajcie swojego ciała, słuchajcie swojej intuicji w czasie tej pełni. Dla kogoś znak koziorożca będzie miał duże znaczenie. Zbliża się koniec czasu ciężkiego, zbliża się czas podsumowań i czas zakończeń, ale też koniec ciężkiego czasu. Trzymajcie się swojej wizji, trzymajcie się swojej wizji, trzymajcie się tego, co chcieliście rozpocząć, bo też będzie coś, co będzie chciało Was sprowadzić z tej ścieżki właśnie Waszej duszy. Jesteście bardzo blisko osiągnięcia celu. Znowu piękna pełnia z kart księżycowych. Te pełnie wychodzą, zobaczcie, tu kolejne dwie pełnie. Wasze marzenia wymagają praktycznego planu. Mamy tutaj znak byka, też istotny podczas tej pełni, i znak lwa. Nie pozwólcie, żeby duma stanęła Wam na drodze do osiągnięcia jakiegoś bardzo ważnego celu życiowego. Uwaga z tą dumą. Schowajmy ją do kieszeni. Dobrobyt. Bardzo dobry czas dla byków ta pełnia. Przed Tobą dobrobyt. Dobrobyt finansowy, ale też zaangażowanie poddane jest próbie. Nasze zaangażowania, więc będą testy karmiczne, kochani. Będą podstawiane nam osoby karmiczne od wszechświata. Zobaczmy teraz tarot, jak pokazuje się pełnia księżyca w znaku wodnika. Pełnia ta będzie też takim momentem, gdzie w internecie będzie ktoś miał piękny rozkwit, bo wodnik to internet, intelekt, pomocni ludzie. Widzę już cesarza, więc pokazuje się mężczyzna spod znaku barana. Dla singli, dla singielek zwłaszcza, no jest to mężczyzna konkretny, ugruntowany, ustabilizowany, często z własnym biznesem, zarządzający jakąś grupą ludzi, logiczny, zorganizowany, poukładany. On ma plan, on ma dyscyplinę, ale też poważne plany może robić co do Was. Mężczyźni możecie być w tej energii cesarza. I zobaczcie, Karta Sądu Ostatecznego. Ta karta też mówi o odnowie kontaktu z przeszłości, więc rzeczywiście ktoś coś wraca do Was. Jakaś relacja, może to być eks-przyjaciółka, może to być relacja, która zakończyliście, może to być i eks-pracodawca, gdzie chce znowu odnowić z Wami kontakt, kontrakt, dowiedzieć się, co u Was. Mamy tutaj czas na podróż <clears throat> w nowym kierunku. Powinniśmy zamknąć cykl koła karmicznego. Ta karta mówi o spoglądaniu na przeszłość ze współczuciem, przebaczeniem, analizą i czas na poznanie swojego celu życiowego. Dodatkowo wypadła karta szóstki powietrza, a ona mówi o podróży, ruchu, przeprowadzce. Kto z Was wybiera się w podróż nad wodę, za wodę, przez wodę. Też takie coś jest pokazane. Może być osoba, która proponuje Wam podróż właśnie podczas tej pełni. Ale ta karta też mówi o końcu trudnych czasów, o tym, że wszystko idzie ku dobremu. Ktoś ma koniec choroby, ktoś ma koniec przygnębienia, ktoś ma upragnioną ulgę, ktoś ma wyjazd właśnie pokazany, gdzie po tym wyjeździe odzyskuje siły witalne. To jest bardzo dobra karta. Kochankowie, więc też kochankowie mówi ta karta o dobrym zdrowiu, to jedno, ale też o poznaniu kogoś na miłość, na relację taką właśnie stricte miłosną. Ja pamiętam, jak podczas pełni poznawałam osoby i były to osoby, które były bardzo ważne w moim życiu, które gdzieś później też powracały, więc w pełni spotykamy takie osoby, które bardzo często są nam przeznaczone. Kochankowie, też wsparcie kogoś z relacji romantycznej, wsparcie przyjaciół, bo kochankowie też mówią o przyjaciołach, o podpisaniu umowy, o zawiązaniu jakiegoś porozumienia, o zawiązaniu jakiegoś partnerstwa. Więc też taka energia jest pokazana na czas tej pełni. Dużo korespondencji, listów, wiadomości. Ktoś przez pomyłkę może jakiegoś SMS-a wysłać i trafia do Was. Ktoś przez pomyłkę może na przykład nie odłożyć telefonu, może zadzwonić i coś ważnego możecie usłyszeć. Bo w Paziu Mieczy to jest taka bardzo ważna informacja, którą ciężko zdobyć, ale która do Was dociera. Coś usłyszycie, ktoś coś powie, ktoś coś napisze. Dużo właśnie będzie tego pisania, dużo będzie tej korespondencji, ale też młodszy, dociekliwy, ciekawski człowiek też jest pokazany dla kogoś. I król ognia. Mężczyzna, baran, lew, strzelec. To jest pokazany mężczyzna kontrolujący, mężczyzna przemawiający publicznie, mężczyzna odporny na krytykę, mężczyzna, który jasno wyraża swoją wizję, jasno mówi, co chce, czego chce, kiedy chce i z kim chce. To jest człowiek też ognisty, namiętny, romantyczny.
Ale też ta karta mówi, jeżeli wy jesteście w tej energii, przyjmijcie rolę lidera, przywódcy, to wy wytyczajcie szlaki, to wy mówcie, czego chcecie, to wy ustalajcie jasno swoje zasady. Ale też dla kogoś mówię, to może być człowiek romantyczny, też który może zaprosić na jakąś imprezę. Uważajcie na ludzi, którzy są wampirami energetycznymi. Siódemka powietrza mówi o cwaniaczkach, którzy chcą dowiedzieć się tego, co u was słychać. Może ktoś napisze po prostu, co u ciebie słychać i chce roznieść to dalej w postaci plotki. To są ludzie, którzy kradną wam czas i energię. To są ludzie, którzy próbują się czegoś dowiedzieć, a potem robić z tego aferę, kręcić z tego aferę. Słuchajcie, uwaga też na działania innych ludzi, bądźcie ostrożni. Utrata spokoju umysłu, utrata wolności osobistej, a może i strata pieniędzy dla kogoś. Może jakaś wstydliwa tajemnica wychodzić na jaw. To jest karta stalkerów, tak zwanych. I mężczyzna z trygonu wody. Rak, ryby, skorpion. Ja muszę wyciągnąć jeszcze jedną kartę. Co z tym człowiekiem? Może tu też być pokazana rozmowa z terapeutą, jakiś dobroczyńca w waszym życiu, mężczyzna, ale też jest ten raczek, rybki, skorpion, który analizuje, nie może podjąć decyzji, odzywa się do was, wraca, ale nie chce tutaj stabilizacji. On chce tylko się dowiedzieć, co u was, może się spotkać, może porandkować, ale nie jest to człowiek taki na życie. To nie jest człowiek, który jasno mówi, tak jak ten cesarz, tak jak ten król ognia. Nie, on tak tutaj podpłynie, tu odpłynie, tu się zastanowi, ale tak naprawdę nie widać takiej drogi czegoś konkretnego z nim, wiecie, bo jest dwójka mieczy. To jest niemożność podjęcia decyzji albo brak woli w ogóle podjęcia decyzji. Ten facet nie chce się zaangażować. Ten facet chce mieć ciastko i zjeść ciastko. A to tak nie działa. Czasami udaje, że problem nie istnieje, czasami udaje, że to życie jest takie tu lekkie, tu wpadnę na chwilę, tu się odezwę na chwilę, tu na kawkę zaproszę. Ale ja bym radziła uważać, jeżeli chodzi o takiego człowieka. No i piękna karta lukratywnego kontraktu, domu, możliwość piękna kupna domu, sprzedaży domu, wynajmu domu, nieruchomości. To jest karta też sprzyjającego losu, mądrych rad. Macie taki dotyk, może i Midasa, może i taki dotyk anielski, gdzie coś z jakimś lokalem się komuś poszczęści. Więc bardzo ładnie. Tu też jest pokazane kupno właśnie czegoś, sprzedaż czegoś. To też jest bardzo dobry czas, żeby wystawiać na sprzedaż rzeczy na OLX, czy na Marketplace, czy na czymkolwiek chcecie sprzedać. To jest bardzo dobra karta na sprzedaż, handel.
Gwiazda, wodnik. To jest wodnik w tarocie. Ta gwiazda mówi o światełku w tunelu. Mówi o tym, że coś pozytywnego się zadziewa dla kogoś podczas tej pełni w wodniku. Uwierzcie, że przychodzi koniec trudnych czasów. Uwierzcie, że po burzy przychodzi słońce. Wezmę jeszcze jedne karty. Wezmę kartę żywiołu ziemi. Zobaczymy. Zobaczymy, jaką wiadomość chcą nam przekazać dla nas kolektywnie. Nadzieja. Miejcie nadzieję, że coś pozytywnego się wydarzy. Ale też rozkwit, rozwinięcie swoich skrzydeł. To jest piękna karta. Rozwiń skrzydła, wznieś się wysoko. Podziel się swoim przesłaniem i świeć swoim światłem. Pokaż światu swoje prawdziwe ja. To mówi wodnik. Jestem ciekawa, ilu wodników nas słucha. Ja mam ascendent w wodniku, ja mam Merkury w wodniku, a to jest dużo myślenia, analizowania. Zobaczmy jeszcze jedną wiadomość z tych kart. Tu jest pokazany Archanioł Rafał. Archanioł Uzdrowiciel jest z Tobą i pomaga Ci w uzdrawianiu. To jest czas transformacji. Właśnie ta pełnia to jest czas na uzdrowienie i odcięcie przeszłości, na oczyszczenie tego, co było nie tak, na wybaczenie i czas na podróż w nowym kierunku. Pięknie. Zobaczmy jeszcze Archanioła Michała, co chce nam przekazać na czas pełni. Modlitwa pomoże w jakiejś sytuacji komuś, ale też jakaś sytuacja zmierza do rozwiązania podczas tej pełni. Cudnie. Ostatnie karty, też karty anielskie i poprosimy jedną wiadomość dla nas. A następnie przejdziemy sobie do kart anielskiej odpowiedzi. Znowu Archanioł Michał. Archanioł Michał to jest patron wojska, policji. On jest zawsze tak trochę strasznie przedstawiony z tym mieczem taki, ale on tym mieczem odcina natychmiastowo to, co nam nie służy. Jeżeli chcecie odciąć, poproście go o pomoc w odcięciu tego, co was blokuje. Archanioł Michał mówi: jestem z tobą, daję ci odwagę, byś zmienił swoje życie i osiągnął cel. I tak powinno być. Dobrze, wybierzcie sobie kartę anielskiej odpowiedzi. Medytacja będzie ważna. Anioły mówią, medytacja przyniesie ci odpowiedź. To jest piękny czas na medytację. Właśnie ta pełnia, gdzie widzimy jaśniej. Dobrze, wybierzmy sobie odpowiedzi. Dwójka wyleciała. I trójeczka.
Jeżeli wybraliście kartę numer 1, idealny moment. Jeżeli kartę numer 2, jesteście gotowi. A jeżeli kartę numer 3, wybierzcie nowy kierunek. Ściskam Was, moi kochani, życzę Wam cudownej pełni w znaku wodnika. Niech podczas tej pełni się Wam marzenie spełni. Zapraszam na czytania prywatne. To jest wspaniały czas, żeby właśnie wtedy się spotkać, podczas tej najjaśniejszej pełni. Wszystkiego cudownego, dużo, dużo zdrówka, miłości i obfitości. Ściskam Was i do zobaczenia na czytaniach prywatnych.